Dzień piętnasty. Świat to za mało, czyli amerykański sen się spełnia. Dzisiejszy dzień nie zapowiadał się ciekawie, szczególnie po nocy spędzonej z głową wbitą w poduszkę przy śpiewach gitarowych młodych Francuzów, a że szczególnie nie uwielbiam francuskiego, to o drugiej w nocy, jak usłyszałem z młodej piersi marsyliankę po francusku, to wkurzenie moje osiągnęło apogeum. Zjebałem francuskie towarzystwo i od razu zrobiło mi się lepiej, a dookoła nastała cisza i wreszcie zasnąłem. Szybko ryż z mikrofali i z dala od żabojadów. Pogoda robiła się bardzo dobra i w ciągu dnia temperatura osiągnęła trzydzieści stopni Celsjusza. Dość deszczy, trzeba wygrzać stare kości. Alaska Highway z widokami zmieniającymi się co zakręt jest cudowna. Chociaż sama nawierzchnia czasami jak u nas za komuny. Jestem, widzę, jeżdżę. Dojechałem do Watson Lake, małej mieściny, ale znanej na całym świecie z kilkudziesięciu tysięcy tablic z nazwami miast, klubów, organizacji, tablic rejestracyjnych i wielu, wielu innych. Oczywiście nie omieszkałem przybić motocyklowej tablicy z logiem mototurysty. Ale jak tu przybić, skoro zestaw serwisowy mojego motocykla nie zawierał ani młotka, ani gwoździ? Uff. Dojeżdżam na miejsce. Jest budynek informacji turystycznej, więc wchodzę z tablicą i mówię, że z Polski, że na motocyklu. A kobieta do mnie, chcesz gwoździe i młotek? Zamurowało mnie i pytam, czy czyta w moich myślach, a ona odpowiada, że wielu przyjeżdża tu takich z całego świata, co mają piękne samochody, motocykle, fajne ciuchy, kamery, dużo kasy, a nawet tablice w ręku, ale nikt nie ma gwoździ i młotka. W końcu przybiłem. Jestem wielki. Pochodziłem po parku tablic. Jest ich tu naprawdę dużo. Bardzo dużo. Miejsce to nazwano Signpost Forest in Watson Lake, a dokładnie znajduje się ono przy słynnym znaczniku o długości sześciuset trzydziestu pięciu mil wzdłuż legendarnej autostrady na Alasce.
Bombardowanie Pearl Harbor siódmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku i obawa przed japońską inwazją podczas drugiej wojny światowej zmobilizowały Amerykanów do zbudowania autostrady, która zapewniałaby trasę dostaw z Alaski do niższych czterdziestu ośmiu stanów. Podczas prac przy budowie autostrady w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku żołnierz inżynier U S A Carl K. Lindley miał wypadek i został oddelegowany do Watson Lake, aby wyleczył rany. Jak to w armii bywa, żołnierz coś robić musi i otrzymał od dowódcy polecenie naprawy i uzupełnienia drogowskazów. Podczas wykonywania prac na jednym ze słupków przybił tablicę wskazującą kierunek i dystans do swojego rodzinnego miasta Danville w stanie Illinois. Danville, Illinois, dwa tysiące osiemset trzydzieści pięć mil. Fajna historia, bo od tamtego czasu, a był to rok tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi, inni podróżni poszli w jego ślady i przybijają tablicę po dziś dzień. Ha! Dzisiaj nawet znalazł się jeden wariat z Polski z tablicą mototurysty. Jeśli ktoś z was dotrze tutaj, niech poszuka naszego portalowego loga na aluminiowej tablicy motocyklowej. Nie będzie to jednak łatwe, bo podobno tablic jest tutaj już około osiemdziesięciu tysięcy. Zawijam się, kupuję jedzenie i chcę już jechać, a tu zaczepiają mnie robotnicy drogowi, pytając, czy przywiozłem tablicę. Mówię, że tak, a oni proponują piwo. Podobno każdemu, kto przybija tablicę, serwują gratis piwo. Dookoła jest sporo zabytkowego sprzętu drogowego wykorzystywanego przy budowie autostrady. Ot taki skansen. Trochę rozmawiam z robotnikami i spadam. Jazda wspaniała. Prawie sam na drodze. Czego chcieć więcej? Słońce, ciepełko. Kątem oka zauważam informację. Chodzące bizony. Myślę, chyba coś się pomerdało chłopakom. Jadę, jadę i jednak stoją dwa podejrzane typy, skubią trawę, patrzą na mnie, ja patrzę na nie, bo to przecież pierwszy raz z bizonem sam na sam. Ja winę tu. Obcykałem chłopaków z każdej strony, bo pomyślałem, że takie spotkanie się już nie powtórzy i to jedyna okazja uwiecznić na selfie bohatera z Polski. Za kilometr kolejna atrakcja. Rodzinka bizonów. Oj, myślę, dużo ich chyba tu jest i chyba wykrakałem, bo za parę kilometrów to już prawdziwy wysyp się zaczął. Na poboczach jest ich mnóstwo, całymi stadami stoją, skubią, leżą, leniuchują. Spotykam kolejny znak. Tylko dla motocyklistów wracających ze zlotów. Taki znak trzeba by w Polsce było rozpropagować.
Nagle miś, który też skubie trawę i tą fajną fioletowo-czerwoną roślinkę, która rośnie po obu stronach przy całej Alaska Highway, czasami tworząc wielkie pola kolorów. Postanawiam w tak fajny dzień dojechać do Liard Hot Spring. I to był strzał w dziesiątkę, bo są to gorące źródła siarkowe i pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to porównanie ich z gorącymi źródłami w Jejalabad w Tadżykistanie. Woda ta sama, ale już organizacja zupełnie inna. Wiem, byłem tam i jestem tu. Odrobina luksusu i wymoczenie sobie w gorącej, siarkowej wodzie zdecydowanie mi się należy, bo przecież przebiłem tablicę mototurysty w kultowym miejscu i przeżyłem spotkanie ze stadem bizonów. Alleluja i do przodu. Cześć, do jutra.